Hey, what's the matter, honey?
I don't sleep 'cause when I do, all I dream are dreams of you. And in yours you say keep falling out. I don't sleep 'cause when I do, all I dream are dreams of you. And in yours you say keep falling out.
Nagito, say something!
Mam wrażenie, że sam się zaorałeś tym filmikiem.
Shawty's like a melody in my head.
I was trying to tell you that I was choking on snow, but the snow melted and turned into water, and I drank all the water. Now I'm better.
Fascinating. Now, where was I? What?
Can I use your bathroom?
Patrick, go use your own bathroom.
I don't think I can make it, please?
No.
Please?
No.
Please?
No.
Please?
Okay, make it quick.
That's okay.
Yo, yo, yo!
Nagito Komaeda.
Nagito Komaeda.
Hey, whoa, yo. Hit him, hit him, hit him. Hey, hey, you finna die, baby.
Ma ktoś pożyczyć długopis?
Czy ciebie popierdoliło?
Mała mi tylko szarlotka. Napijemy się herbatki. Wasze zdrówko. Bardzo pyszna herbatka. Bardzo pyszna herbatka. Mhm. <coughs> Gdzie ta dziurka?
Stranger.
私はエルです。
そしてお前が死んだ時。
デート的になれない。
うん。うん。うん。
It! God! Ah, shit! No, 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 no! Bitch! Shit! No! Damn it! Fucking God! Fuck! Stupid! God damn it! Come on, man! Fuck! Oh, fucking God! Fuck! No! What? God! No! Fucking cat! Whatever!
Oh.
No! Fuck! No! Fuck! Stupid! No! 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 Ah! Wow! What the fuck? For fuck's sake! Fucking come on! No, no, no! Don't fucking jump at me, you piece of shit! I'll fucking stab your parents!
Aggravates the shit out of my fucking pussy. Here we go. This is how I press it. Ah! What the fuck? All right.
Przede mną znajdują się dwa apetyczne kawałki ciasta czekoladowego, ale zarówno ciasto czekoladowe, jak i inne słodycze wyglądają lepiej, gdy jest na nich piękna, gęsta, biała, słodziutka
sperma.
Za to, że sama o to prosisz, Julka, widać, że masz ogromny problem ze sobą. Odetnij od neta. No mam. I co?
Let's go. Let's go.
Pożegnaj się ze swoimi wózkami.
Co jest? Ej, Wózko, co ty zrobiłaś?
What is in here? Oh my. What is this? What is this?
Holy fucking shit, let's go! Let's fucking go!
No tata, znów nie działa te wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Pokaż!
No
kurwa, w mordę jebane znowu. Co się stało?
No nic!
Jeszcze nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi? Kurwa! Może płyty nie ma? No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane. Wszystko się zacina, kurwa. Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię, kurwa. Naprawię to, kurwa. Ja pierdolę. Teraz zobaczymy. A ten kilo. Teraz będzie łączył. Też nie działa. Kurwa. Kupimy nowe.
Co sądzisz o związkach homoseksualnych?
A co mnie to obchodzi? Mnie nie ruchają, niech się sami ruchają. Mam wyjebane na to.
Morning, sleepyhead.
Go sypiecie sól na me rany.
Hej, szczęść Boże! Hej.
O ty kurwa świnio jebana! Szczęść Boże!
Cinco más cinco, patata. Patata.
Отпускаю и в небо улетает желтыми листьями наше прошлое лето с телефонными глупыми письмами.